Na drugiej pozycji w tej chwili uplasowała się Sibli Dalcy, to jest numer dwa. I blisko jest Teti de Nozy, numer sześć na trzecim miejscu. Dalej także Quana de Bourgogne. A tutaj za stawką Serenade Dibec, która zaczęła galopować i tutaj już nie uczestniczy w wyścigu. Tymczasem prowadzi Qualmina. Qualmina, zaprzęg numer jeden na pierwszej pozycji. Tam na drugiej Sibli Dalcy, ale już zbliża się do niej Quana de Bourgogne, to jest numer pięć. I na razie konie zniknęły we mgle. Czekamy na obraz z kolejnej kamery, bo sytuacja była taka, że prowadziła, prowadził zaprzęg numer jeden klacz Qualmina. Na drugiej pozycji dwójka Sibli Dalcy i piątka Quana de Bourgogne. Konie już powinny znajdować się na przeciwległej prostej. Zaraz zobaczymy, tak jest, wyłaniają się już nam z mgły. Przy wewnętrznej Qualmina, Paula Żakowska i tam jest Quana de Bourgogne. Quana de Bourgogne to jest numer pięć. Ona w tej chwili prowadzi w czołówce także Nitisa Josselyn, zaprzęg numer cztery. Ale w tej chwili Quana de Bourgogne oraz Qualmina. Tam blisko jest także po zewnętrznej kłusuje, to jest dziesiątka Super Morainville. I patrzymy, jest wejście w zakręt. Quana de Bourgogne po zewnętrznej, czarna koszula, biała czapka, przy wewnętrznej Qualmina, a za nimi kłusuje Kalida Pat, numer, zaprzęg numer, nie, Kalida Pat jest z tyłu, to jest, przepraszam, Teti de Nozy i Sir de Puy. Na razie jednak cały czas pierwsza Quana de Bourgogne. Quana de Bourgogne, za nią Qualmina. Na razie jest ta kolejność. Troszeczkę dalej tam po zewnętrznej to jest Nitisa Josselyn. Quana de Bourgogne ucieka przed wyjściem na prostą. Quana de Bourgogne na drugiej pozycji jest Qualmina. Quana de Bourgogne, Qualmina, Sire de, Sir de Puy, jest tam także Teti de Nozy. Quana de, Bur- Quana de Bourgogne, za nią kusuje Qualmina. Polem rozpędzają się pozostałe konie. Qualmina obejmuje w tej chwili prowadzenie, a zbliża się do niej Teti de Nozy.
Czyli cały czas Qualmina, Qualmina. Numer jeden atakowana przez Thetis des Neuzy. I zobaczmy, już tutaj mamy obraz. To dwa konie z jednej stajni, Qualmina i Thetis des Neuzy, czyli numer jeden i numer sześć. Ale w tej chwili Thetis des Neuzy obejmuje prowadzenie. Thetis des Neuzy, Qualmina.